Inny, wypadowy.
Rodzinny rower? Góra.
No, taki wypadowy na miasto, gdzieś do lasu pojechać.
Jaka wartość to jest?
Ty, on ze 4 koła kosztował ten rower.
No to nieźle, kurde.
No nieźle, ty, ja stary, ja oglądam dzisiaj monitoring, a tam chłop, ty, brama się otworzyła, wiesz, do osiedla, gościu wleciał, udawał, że się zgubił nagle, miał czapkę z daszkiem, maskę i ty, co ty zobaczysz? Nie jesteś w stanie nic dojść, ty. Ale jajca, ty.
I teraz będzie. Wszyscy patrzą. O kurde, Jaro.
A, Jaro!
Było grane.
Easy, easy, było.
Oj!
O!
Dawaj, Jaro!
Musisz.
Jaro!
Zgasić.
Standard.
Jest git, jest git.
Standard jest.
Dwóch już tam gdzieś jest.
Przebiłem.
Flashuję do lewej jakoś.
Pali się.
Przebiłem standardu.
Za elektrykiem jest obity.
Elektryk jest, no.
On gra jak pizda, no.
Na dole.
Jeszcze jeden i balkon.
Co tu się dzieje?
Ściana.
Trzech. Jak to się w ogóle dzieje, że my gramy kurde Vertigo, wy mi powiedzcie.
Dobra.
Ten zawodnik emanuje spokojem. No lecą na tą helkę, kurde. Zostaw to! Nie! Nie! Zostaw mnie! <laughs> Karolina sojuszy! Kurwa!
Ja pierdolę.
Oto Gułag. Jeśli przetrwacie, będziecie mogli wrócić do służby.
Psycha, zryta psycha.
Sprawdź piwnie, Pago. Patrz piwnie na razie. Mateusz, patrz piwnie, proszę! No pierdolony gnój. Gentleman, przecież powiedziałem mi chyba przed sekundą, kurde, że Gentleman zajebisty film przecież. Powiedziałem jakieś 3 minuty temu. No to kurwa mać, kto kogo nie słucha, cholera jasna, jak ja powiedziałem 3 minuty temu, że Gentlemani zajebisty film. To kto kogo nie słucha, cholera jasna? Nic robić tutaj, kurde, w tym miejscu. No i ten gościu, pa. Nie no, nie, przecież ta gra jest popierdolona, no. Tyle ci powiem. No goście mają 10 tysięcy rakiet, no. I ty podobno jest jakiś pilna pierdziela, no. Nie no, nie chce mi się w to grać już chyba.
Ale jeśli przegrasz, to koniec z wojaczką. Czas zawalczyć o wolność.
Dobra, ja to kończę, nie? To jest, powiem ci, kurde, nie do wytrzymania.
Uczcie się na błędach. Wyciągnijcie wnioski.
Nie ma co się denerwować już dzisiaj, powiem ci.
Dobrze, do jutra. Przeczka.
No, trzymaj się.
Strzelam.
Na razie, frajerze. Masz mi postać bolsy.
STFW.
No tam pod mostem jestem.
Strzelać bez rozkazu, atakować.
Na górze ty. Mieniuwa?
Mieniowa te gnoju.